Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q dwadzieścia jeden. Pamiętacie zapewne kultowe Oppo oraz problem, jaki pojawił się na rynku, kiedy to Oppo znikało, bo przecież pozostawili kinomaniaków i audiofili bez wysokiej jakości odtwarzacza multimedialnego. Całe szczęście nie ma co płakać. Dzisiaj pokażę Wam duchowego spadkobiercę Oppo w postaci urządzeń Magnetar. Zapraszam do oglądania. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że w obecnych czasach króluje streaming, natomiast wielu z Was uwielbia oglądać koncerty. W kwestii filmów oczywiście jest to bezdyskusyjne i takie platformy jak Netflix królują, ale co z miłośnikami właśnie koncertów? No właśnie, w dobie Netflixa, Amazona, H B O Max i tak dalej mamy aż nadto filmów i seriali, ale platformy z koncertami w wysokiej jakości dalej brak. A pamiętajmy, że wydawnictwa koncertowe nadal są produkowane, często w dodatku w Atmosie i nie dość, że produkowane, to dalej cieszą się dobrym wzięciem. Dodatkowo regularnie wypuszczane są klasyczne, studyjne albumy znanych zespołów z miksem wielokanałowym właśnie na płytach Blu-ray. Jako przykład możemy tutaj pokazać na przykład Stevena Wilsona, który regularnie wydaje płyty zremasterowane na przykład od takich kapel jak Marillion czy Pink Floyd, a swoje płyty również wypuszcza w wersjach wielokanałowych. W kwestii funkcjonalności oraz aspektów sentymentalnych chyba nie muszę Was dalej przekonywać do tego, że takie urządzenie dalej ma sens na rynku. Paradoksalnie jest to równocześnie jedyna sensowna opcja jako odtwarzacz Blu-ray dla audiofila. Wymierające odtwarzacze od masowych firm są przecież wyposażone jedynie w wyjścia cyfrowe, a dedykowana sekcja audio to już w ogóle relikt przeszłości. Pamiętajmy jednak, że w systemach audio oraz audio-wideo każdy element toru jest niezwykle istotny. Z uwagi na to dobrej jakości odtwarzacz Blu-ray, który zaoferuje nam świetny dźwięk, będzie stanowił idealne źródło zarówno dla koncertomaniaków, jak i w systemach, gdzie też oglądacie filmy. Od czasów Oppo zmieniła się jedna rzecz. Obecnie bardzo wysokiej jakości telewizory są dostępne praktycznie dla każdego, a i same projektory dla bardziej zaawansowanych zrobiły duży krok do przodu. To wszystko powoduje, że wysokiej jakości odtwarzacz multimedialny, który dba zarówno o ścieżkę audio, jak i wideo, dla niektórych jest praktycznym must-have'em. Za Blu-rayami od firmy Magnetar stoi ten sam zespół inżynierów, co w Oppo. Zatem nie myślcie, że jest to próba naśladownictwa lub podrabiania kultowych przecież urządzeń, bo za tym produktem stoją tak naprawdę ci sami ludzie. Spójrzcie nawet na nazewnictwo, gdzie mamy tutaj modele U D P osiemset oraz U D P dziewięćset, a przecież Blu-raye od Oppo też używały nazewnictwa U D P.
Obecnie oferta Magnetara składa się z dwóch urządzeń i to jest kolejne nawiązanie do Oppo. Przecież na pewno pamiętacie modele sto trzy, sto pięć czy też dwieście trzy i dwieście pięć. Uderzające podobieństwa to nie tylko nazwa i hierarchia modelowa, ale chociażby projekt panelu tylnego, czy też liczba wyjść. Zacznijmy tutaj zatem od modelu U D P osiemset. Kluczowe elementy tylnego panelu to wyjścia stereofoniczne R C A oraz zbalansowane, sekcja wyjść cyfrowych, dwa wyjścia H D M I, jedno audio-wideo, a drugie tylko ze ścieżką audio oraz gniazdo R S dwa trzy dwa C służące do integracji z automatyką domową. Zwieńczeniem jest pełnoprawne gniazdo I E C, które pozwoli Wam podłączyć Wasze audiofilskie przewody zasilające. Model U D P dziewięćset oprócz wejść i wyjść, które znajdziecie w osiemsetce, dokłada do tego przede wszystkim rozkodowane analogowe wyjścia audio dla każdego kanału, pozwalające pominąć zewnętrzny procesor dźwięku. Do tego mamy tutaj U S B D A C oraz gniazdo U S B trzy zero. Ale różnice między tymi dwoma modelami oczywiście nie kończą się na tylnym panelu. Przede wszystkim mamy tutaj dwie różne kości przetwornika. Model U D P osiemset oparty jest o D A C od Burr Browna, a w modelu U D P dziewięćset znajdziemy dwie kości E S S Sabre dziewięćdziesiąt trzydzieści osiem Pro dla stereo, czyli R C A i X L R oraz kość dziewięćdziesiąt dwadzieścia osiem Pro dla sekcji siedem jeden R C A. Różnica w cenie oraz klasie tych urządzeń wynika również ze znacznie bardziej rozbudowanej sekcji zasilania w modelu U D P dziewięćset. osiemsetka oparta jest o pojedynczy zasilacz impulsowy oraz sekcję zasilania zintegrowaną z płytą główną. Model U D P dziewięćset natomiast to podwójne, niezależne zasilanie. Toroidalny transformator liniowy dla analogowej sekcji audio oraz zasilacz impulsowy dla sekcji cyfrowej oraz dla napędu. Jak już wspomniałem, model wyższy ma również U S B D A C, czyli możecie go podłączyć do komputera albo na przykład do transportu sieciowego. Szkoda jedynie, że tak przydatnej funkcjonalności nie znajdziecie w modelu U D P osiemset. To wszystko wymusiło zastosowanie większej obudowy w modelu U D P dziewięćset. Miło nam w tym momencie przyznać, że zastosowanie większej obudowy w wyższym modelu nie jest spowodowane większą ilością audiofilskiego powietrza, tylko rzeczywiście jest to uzasadnione. Całe szczęście od strony obsługiwanych formatów oba magnetary oferują ten sam pełny zakres, czyli między innymi Ultra H D Blu-ray, D V D Video, D V D Audio, C D Audio oraz, uwaga, Super Audio C D. To oznacza, że Magnetar może być jedynym odtwarzaczem płyt w waszym systemie. Jeżeli macie sporą kolekcję płyt Super Audio C D, to nie musicie dokupować kolejnego odtwarzacza. I naszym zdaniem ta funkcja jest fantastyczną odpowiedzią na to, że są to jednak urządzenia, które zdecydowanie nie są tanie.
Nie ma co ukrywać, za tak wysoką funkcjonalność po prostu trzeba zapłacić. Na pochwałę zasługuje również wykonanie obu modeli, które naszym zdaniem w ogóle nie odbiega od urządzeń Oppo. Obudowy są zwarte, sztywne, materiały są dobrej jakości, a uznanie budzi sama waga urządzeń. siedem kilogramów dla modelu niższego oraz ponad piętnaście kilogramów dla modelu wyższego. Przecież od długiego czasu, jeżeli pójdziecie do marketu audio i weźmiecie jakiegoś podstawowego Blu-raya do rąk, to macie wrażenie, że on jest pusty w środku. A wręcz mogę się tutaj pokusić o stwierdzenie, że są wzmacniacze w tej samej cenie, które ważą mniej. A jak magnetary grają? Oferują one brzmienie bardzo neutralne, rozdzielcze i odpowiednio dynamiczne. Magnetar nie narzuca swojego charakteru i to powoduje, że jest to przeźroczyste źródło wysokiej jakości. Jakość obrazu również stoi na bardzo wysokim poziomie. Kolory są bardzo naturalne i nasycone, mamy też tutaj znakomitą głębię i kontrast. Oczywiście do odtwarzacza z tej półki polecamy podłączyć wysokiej jakości dobry przewód H D M I. Dźwiękowo Magnetar oferuje po prostu wszystko, czego możemy się spodziewać od tego typu urządzenia, czyli bardzo dobrą dynamikę, świetną scenę, detal, rozdzielczość. Tutaj się wszystko zgadza. Podsumowując, można by powiedzieć, że Oppo powróciło. Mieliśmy wiele sygnałów od naszych klientów, że brakuje tego typu urządzenia na rynku. Już jest, bardzo się z tego cieszymy, że jesteśmy w stanie znowu zaoferować Wam wysokiej jakości odtwarzacze wieloformatowe. Oczywiście oba magnetary są u nas dostępne, zatem zapraszam serdecznie do kontaktu w celu umówienia się na prezentację w Q dwadzieścia jeden. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, czy brakowało Wam urządzeń tego typu na rynku, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.